No, co bym mogła opowiedzieć teraz o ślimakach? A o ślimakach opowiem to, że teraz jest noc, a ślimaki w nocy po prostu żyją, prowadzą nocne życie. Jedzą, sobie chodzą, wędrują sobie po całych terrariach i spijają wodę ze ścianek. I co jeszcze? No i zagrzebują się w torfie kokosowym. Albo i się nie zagrzebują. Oczywiście uwielbiają się brudzić. Muszelki jak zwykle całe brudne mają. No i co można jeszcze powiedzieć? A jak to ślimaki. Robią po prostu bałagan w swoim terrarium, jak zwykle. No i co jeszcze można powiedzieć? O ślimakach to bym mogła opowiadać jeszcze długo, długo. Nie wiem, co jeszcze opowiedzieć o ślimakach. Nie mam pojęcia. A chciałabym bardzo dużo o nich opowiedzieć. A w dzień śpią sobie, odpoczywają i nabierają sił po to, żeby w nocy prowadzić nocne życie. Na razie na tyle. Miłego słuchania.